Cześć. Witajcie w kolejnym odcinku. Przed chwilą, wiem, przed chwilą nagrałem dwa krótkie odcinki z, tego, z nowości w Geometry Dash dwa kropka dwa, ale niestety, no, bez, bez, nie, nie, nie mówiłem tam. Po prostu no, takie krótkie filmiki nie widziałem sensu, żeby mówić, ale w tym odcinku wam pokażę, e, jak tą wersję dwa kropka dwa odblokować. E, więc no tak, tak to ogólnie y, wygląda. W tym odcinku wam pokażę, jak odblokować wersję dwa kropka dwa. Pierwsze, co musicie zrobić, to musicie, przede wszystkim musicie mieć pełną wersję Geometry Dash oczywiście. Musicie stworzyć nowy poziom, jakąś tam nazwę wpisać, haha. I ogólnie postawić na przykład jeden blok, zweryfikować następnie poziom. Mm. Teraz trzeba go opublikować. Teraz trzeba go... O, haha, The Best Konrad, trzeba zagrać. Mm. No i teraz powinien być w waszych poziomach saved, jak widzicie jest. Teraz trzeba zapisać swoje dane na koncie, tak? Musicie mieć też konto, żeby to zrobić. Y, więc, y, więc trzeba chwilę poczekać. Niestety. O, i proszę. Ym, no i tak. Aby zrobić więcej, trzeba przejść do Geometry Dash World. Więc w tym odcinku niestety to będzie na tyle. Za, za nie wiem, za parę minut opublikuję odcinek z, z tego Geometry Dash World, jak to jest tam dalej. No i to, to, to widzimy się w następnym odcinku. Cześć!